Cześć! Pełzająca wegetacja w kwietniu, niskie temperatury, częste opady. Jak podejść do prawidłowego odżywiania roślin w takich warunkach? O tym w dzisiejszym Arze. Zapraszam. Paweł, od naszego ostatniego spotkania minął ponad miesiąc.
W tym momencie zboże powinno być w odniesieniu do poprzednich lat w zupełnie innej fazie rozwojowej. Wegetacja jest pełzająca, bardzo wolno się to wszystko rozwija. No, spowodowane to jest też i, i temperaturami zbyt niskimi, i przymrozkami. Na tym polu mamy jęczmień ozimy odmiany Zenek. Do tej pory tutaj gospodarz wysiał sto kilogramów azotu w czystym składniku. Sprawdziliśmy sobie za pomocą urządzenia do mierzenia zawartości azotu w roślinie, jaka jest obecnie, jakie są obecnie potrzeby azotowe w tej uprawie. No i wyszło nam z pomiaru, że potrzeba jeszcze do pełnego odżywienia w granicach sześćdziesięciu kilogramów azotu.
To całkiem sporo, uwzględniając fakt, ile już tego azotu podano.
Faktycznie sto kilogramów to dużo, natomiast musimy wziąć pod uwagę inne czynniki, które wpływają na wykorzystanie tego azotu. Takimi czynnikami jest temperatura, jest wilgotność, jest dostępność pozostałych makro- i mikroelementów, które mają wpływ na wykorzystanie tego azotu.
Co byś rekomendował, aby zastosować i o czym warto pamiętać?
W tym momencie bardzo ważną rolę mogą odegrać produkty na bazie aminokwasów. Dlaczego? Urządzenie pokazuje, że potrzeba jeszcze sześćdziesiąt kilogramów azotu, natomiast faktycznie ten azot był zastosowany. Czyli możemy wywnioskować, że roślina nie, nie, nie wykorzystała go w pełni. Dlatego warto zastosować aminokwasy, ponieważ będą one spełniały w roślinie trzy funkcje. Po pierwsze budulcową, czyli są budulcem do budowy białek roślinnych, pełnią funkcję transportową, czyli usprawnią transport azotu właśnie i innych składników z, z gleby, tak? Oraz spełnią funkcję metaboliczną, czyli poprawią metabolizm azotu, czyli jego wykorzystywanie, wbudowywanie w strukturę rośliny. To jest ten moment, aby podać właśnie aminokwasy łącznie z mikroelementami okołoazotowymi, czyli miedzią, manganem, cynkiem, żeby roślina w pełni wykorzystała to, co zostało podane do gleby.
Tym bardziej, że to jest okres, gdzie okazji jest wiele, bo wykonujemy zabiegi fungicydowe, czy też reagujemy wtedy, gdy, gdy nalatują nam szkodniki.
I tutaj też aminokwasy sprawdzą się doskonale, ponieważ y, czy to fungicydy, czy insektycydy podawane łącznie z aminokwasami zostaną rośliny lepiej wchłonięte, ponieważ aminokwasy też są czynnikiem chelatującym, czyli chelatują wszystkie mikro, makroelementy oraz y, środki ochrony roślin podawane razem i łatwiej, lepiej wprowadzają je do rośliny.
To, że w tej chwili mamy warunki wilgotnościowe dosyć komfortowe dla, dla roślin, to w porównaniu rzeczywiście do przeszłości to To jest bardzo fajne, ale końcówka maja, początek czerwca jest to przecież też okres, gdzie, gdzie woda jest szalenie potrzebna. I czy my możemy na tym etapie teraz, wykonując zabiegi, spróbować ewentualnie przygotować roślinę do jakichś niekorzystnych sytuacji?
Tak, takim rozwiązaniem, które możemy teraz zaproponować i zastosować, jest krzem. Krzem stosujemy, kiedy roślina jest w dobrej kondycji, żeby mogła go efektywnie wbudować i ma on zabezpieczyć potem w późniejszym etapie właśnie ten liść flagowy, który odpowiada praktycznie w pięćdziesięciu procentach za budowę plonu, żeby był usztywniony, żeby miał większą, wyższą zawartość chlorofilu, żeby ta fotosynteza efektywniej prze-, przebiegała, żeby finalnie plon był lepszy. Dodatkowo wyniki badań oraz doświadczeń ścisłych potwierdzają, że stosowanie kwasu ortokrzemowego w uprawie zbóż ma pozytywny wpływ na parametry jakościowe, czyli zwiększenie białka.
Stosowanie krzemu to jest tak naprawdę wyniki badań z ostatnich lat. Wielu z nas, wielu rolników do tej pory w ogóle nie stosowało i nie uwzględniało tego składnika w nawożeniu.
Nad krzemem zaczęto pracę około dziesięciu lat temu. Przez te lata było wiele badań, wiele wyników doświadczeń, które potwierdziły jego korzystny wpływ na plonowanie. Tak? Natomiast y, warto tutaj wspomnieć o formie krzemu, ponieważ jest to bardzo ważne. Y, w obecnych czasach ogranicza nas czas i y, każdy rolnik chciałby ten krzem podać, łącząc go razem z innymi zabiegami ochronnymi. Tak? Mam tutaj na myśli zabiegi fungicydowe, czy insektycydowe, czy właśnie z nawożeniem dolistnym. Tutaj tylko jedyna forma krzemu, mianowicie kwas ortokrzemowy, jest możliwy do połączenia w tym zestawie, tak? Ponieważ kwas ortokrzemowy obniża nam delikatnie odczyn cieczy roboczej, dzięki czemu stwarza lepsze warunki do działania właśnie fungicydów, czy insektycydów, czy nawozów dolistnych podawanych razem.
Tutaj nie powinniśmy się kierować logiką, bo krzemu jest w naszym otoczeniu bardzo dużo, ale właśnie to od jego formy zależy, czy on jest wykorzystany, czy nie.
Tak, i dodatkowo jeszcze kwas ortokrzemowy ma działanie systemiczne, czyli wchodzi w głąb rośliny i stymuluje roślinę do lepszej walki właśnie z niekorzystnymi warunkami.
Znalazłem publikację, która również informowała o tym, że on wpływając na kwestie budulcowe rośliny, wspomaga roślinę w walce z zagrożeniami jak szkodniki, czy nawet patogeny.
Tak, ponieważ krzem wnika do, w, w głąb rośliny, tam następuje parowanie i osadza się taka otoczka krzemowa od środka błony komórkowej roślin, dzięki czemu właśnie zabezpiecza przed atakiem szkodników czy atakiem patogenów z zewnątrz.
Ta plantacja jest jeszcze w fazie zwartego pąka. Zanim jeszcze o niej i, i o fazach rozwojowych, pytanie, co w sytuacji i z czego ona wynika, jeżeli chodzi o pęknięcia łodyg, które możemy spotkać teraz jeszcze na polach.
Pęknięcia łodyg były spowodowane tym, że rzepak zaczął intensywnie przyrastać, był mocno uwodniony, przyrost był bardzo szybki, mieliśmy nocne przymrozki, tak, które spowodowały, że porozsadzało te komórki roślinne.
To jest raz, ale rozumiem, że jeżeli ktoś nie zdążył bądź nie podał zbyt małą ilość boru, to również może być tego efektem.
Tak, na utrzymanie spójności ścian komórkowych ma wpływ bor, ale również wapń, z którym to bor jest powiązany. Także bor podajemy też między innymi po to, żeby roślina lepiej pobierała wapń.
To jest ostatni moment, tak, gdzie możemy podać właśnie ten składnik.
Tak, yy, zielony zwarty pąk to jest ostatni moment, kiedy możemy podać bor i molibden, które w tym momencie podane będą odpowiadały za lepszy proces, lepszy proces kwitnienia.
Rzepak teraz nam się rozwija bardzo szybko i, i też różne mamy fazy w zależności od rejonu naszego kraju. Dlatego chciałbym teraz się skupić już na kwestii, na tej fazie kwitnienia. Co możemy w tym okresie zrobić, a czego powinniśmy unikać?
Jeżeli rzepak zacznie kwitnąć, powinniśmy unikać jakiegokolwiek nawożenia makro- i mikroelementami, ponieważ mogą one uszkodzić, uszkodzić kwiaty, wtedy się łuszczyny nie zawiążą.
Mocznik i siarczan magnezu. Czy podczas kwitnienia y, możemy je podawać?
Za chwilę temperatura nam wzrośnie, będą temperatury rzędu dwudziestu pięciu stopni i wyżej i podawanie mocznika czy siarczanu magnezu w okresie kwitnienia może spowodować uszkodzenie tych młodych zawiązków. Natomiast wskazanym pierwiastkiem, który warto i należy podawać w okresie kwitnienia, jest wapń.
Co on powoduje? Jaka jest korzyść dla rośliny z jego podania?
W przypadku rzepaku wapń jest trzecim składnikiem pobieranym w masie, czyli roślina na wydanie plonu rzędu czterech ton potrzebuje pobrać tego składnika z gleby w granicach dwustu kilogramów, z czego do łuszczyn przetransportować połowę, czyli sto kilogramów przy plonie czterech ton. Wapń będzie odpowiadał za lepszy proces kwitnienia, za więcej utrzymanych łuszczyn po okresie kwitnienia, tak? Czyli będzie wpływał za utrzymywanie łuszczyn.
Czyli tak naprawdę bezpośrednio yy, na ilość plonu.
Oczywiście większa ilość łuszczyn utrzymanych przełoży się na finalnie wyższy plon.
Podstawą strategii nawożenia roślin wapniem jest podawanie go do gleby, tak? Natomiast jest wiele czynników, które wpływają na to, że ten wapń nie do końca jest efektywnie pobierany. Wapń jest bardzo trudną cząsteczką do transportu w roślinie. Jeżeli następuje bardzo szybki przyrost rośliny, to może ona nie do końca zdążyć z transportem tego wapnia do góry, a jest on szczególnie istotny w momencie właśnie kwitnienia. Dlatego z początkiem opadania pierwszych płatków zalecamy podać wapń dolistnie. I jedyną formą, która faktycznie ma sens być podana dolistnie, jest forma nanocząsteczek, ponieważ jest to bardzo drobno zmielone cząsteczki wapnia, które w tej fazie mogą być przyswojone przez roślinę.
Wjeżdżanie opryskiwaczem w tym czasie w, w rzepak niesie ze sobą zawsze jakieś mniejsze, większe szkody. Czy możemy ten zabieg połączyć z jakimiś innymi preparatami?
Kiedy zaczynają opadać pierwsze płatki, zazwyczaj wykonujemy zabieg fungicydowy na opadanie płatka. Jest to idealny moment, żeby zastosować wtedy wapń, ponieważ jest to też faza odpowiednia na podanie tego wapnia, a produkt NanoActive jest w pełni kompatybilny z fungicydami, które stosujemy w tym okresie.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Was w Arze. Piszcie proszę w komentarzach, jaka sytuacja jest pogodowa u Was, ile spadło deszczu w kwietniu. Dzięki, do zobaczenia.